Hola, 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 chica.
Hola, hola, ¿qué pasa? Dzisiaj robimy kolacyjkę i robimy takie danie meksykańskie chili con carne. O proszę, kto przyszedł?
Czyli nie będzie to hiszpańska kuchnia, ale będzie równie, równie ognista.
Meksykańskie wydanie. Tak. Ja już tutaj podsmażam y, wołowinkę na patelni.
La Furia Roja. Będzie La Furia Roja. Czerwona, czerwona furia.
Do tego będzie dużo warzyw, pomidorki. Y, zrobiłam też guacamole, w sensie dorabiam, żeby była trochę większa porcja. I do mięska będę dodawać pasatę pomidorową, ym, fasolę fioletową, troszkę cebuli,
To od razu mówimy. Pomidory, co nam dają dla osób aktywnych, trenujących?
dużo potasu, ale nie tylko dla trenujących, bo mają też dużo likopenu, takiej substancji przeciwnowotworowej.
Co nam zapewniają? Dokładnie, przeciwnowotworowe e, mikroelementy, które pomagają nam efektywnie funkcjonować, ale również trenować. Tu osób trenujących nie brakuje, także naprawdę pomidory warto jeść.
I też dobrze nawadniają i mają mało, mało kalorii, więc jak najbardziej na tak. Cześć, Lusiu!
Czyli czerwonego będzie dzisiaj dużo w tym daniu.
Dokładnie. Będzie.
Pomidory, pasata, papryka ostra, słodka.
A, i do tego jeszcze coś, co po prostu uwielbiam.
Wołowina też czerwona.
Nachosy! Nachosy. To będziemy podawać z nachosami.
Nachosy akurat nie są czerwone, ale, ale będą dobrze grać.
I to będzie wszystko bardzo pyszne.
No i pięknie.
Gwarantujemy. Więc naprawdę pyszne, bardzo zdrowe, odżywcze danie, które ma bardzo dużo białka, zarówno tego zwierzęcego, jak też roślinnego, więc też bardzo wskazane dla osób, które mają niski poziom żelaza.
Dodatkowo wołowina równa się kreatyna. Kreatyna jeden z najlepszych suplementów dla sportowców i nie tylko. Yy, najlepiej przebadany.
Cio.
Lusia o tym wie, ona wie, że kreatyna ma moc.
Lusia wie. Zobacz, jak ona fika. No tu regularnie chyba mięsko ma.
Dokładnie, je, je mięsko, je wołowinkę i hula jak, jak ta lala.
<laughs>
No i pięknie.
Jak?
Jaki czas przygotowania, moja droga?
No to odpalamy stoper, już jakieś ze trzy minutki tutaj działam, więc czas start.
Nie, no więcej, więcej. Z pięć, z pięć. Czas start, dobra?
Pokażemy później.
Słuchajcie, oczywiście do naszego chili con carne będzie również guacamole. Tutaj jest, widzicie, jest bardzo dużo awokado, czosnek, cebula już jest w środku, sok z cytryny. No i to, to, to co bardzo lubimy, kolendra, to naprawdę jest
Czosneczek. Bardzo pasuje tutaj do tego danka.
jeden z, jeden z moich ulubionych smaków. Tak, będzie pysznie, będzie pysznie, Lucy.
A też
Już, hop, hop, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Hop.
No i słuchajcie,
Jezu, jaka passata dobra. Dużo lepsza niż w Polsce.
coś nam tu troszeczkę nie grało.
Tutaj Ala mówi, że frito to smażona. Ale popatrzcie, że w stu, stu gramach jest...
Daj jeszcze troszkę.
Poczekaj. A, bo tu jest jeszcze troszkę oliwy.
Aha, ale oliwa zdrowa. Oliwa sprawiedliwa i oliwa zdrowa.
A jak? Doleję wody. A, to, to dlatego, bo tu jest troszkę tłuszczyku, przenośnik smaku tłuszcz.
Lepiej się będą wchłaniały wszystkie witaminy. A i przenośnik wchłanialności, popra poprawiacz wchłanialności witamin.
Dlatego takie pyszne.
Daj troszeczkę.
Tak jest.
Daj kapeczkę na łyżeczkę. Sama jesz, ale nam nie dasz.
Masz.
Lucindzie też później, nie?
<laughs> Masz na brodzie troszkę.
Mm.
Pyszne. Ale dobre, naprawdę dobre to jest.
Pychota. Dobra, guacamole już prawie gotowe. Pokaż, ile mamy na stoperze czasu.
pięć, trzydzieści cztery.
pięć trzydzieści plus trzy, takie dwie, dwie nie, plus pięć, plus trzy, osiem minut.
Plus pięć. Nie, plus trzy, osiem.
osiem.
No to lecimy.
Lecimy! Mięsko nam już, zobaczcie, pięknie dochodzi. Wszystko gra, nic się nie pali nawet. No dobra, dobra, opowiadaj, opowiadaj.
No i moi kochani, piętnaście minut na tym zegarku, więc plus trzy, osiemnaście minut, ale nasze danie już jest na finiszu. Myślę, że zamkniemy się w dwudziestu trzech minutach, postaramy się. Yy, możesz pokazać już tutaj nasze chili con carne, jak fajnie wygląda w garneczku.
W miarę. Świeża kolendra. Podobno Agata jeszcze takiej nie miała okazji używać w kuchni.
Pyszna. Pyszna. Świeżutka, aromatyczna i super pasuje do tego dania.
E, no pięknie, taka porcja jak lubię.
Naje się mój mąż.
Minimum w średnim garnku. Pamiętajcie, nie róbcie tego w małych garnkach, bo szkoda roboty. Lepiej od razu duży garnek, dziesięć litrów.
Tak. A teraz mojego wspaniałego męża zapraszam do krojenia cebuli.
Ale po cebuli czasem się...
Coś, ej, bo
Także nie wiem.
ja nie wiem, ja takich zbereźnych żartów nie znam.
Także żeby żona nie miała pretensji później.
Nie, nie, żona absolutnie.
Bo po cebuli czasem się kuli.
Żona jest jak najbardziej na tak. Żona jest bardzo otwarta.
No widzisz, no. Ale się kuli, no. Czasem po cebuli.
Oby się nie skulił.
No, no to <laughs> widzisz. To może ty tą cebulkę złapiesz szybciutko, co?
Myślę, że ty jednak dasz radę, ty jesteś najlepszy, ja nie będę tutaj mistrza wyręczać. Tak, dokładnie.
Co do, co do jutra poczeka?
Aż się odkuli. Tak, dokładnie.
A, no dobrze, no dobrze. Ale cebula zdrowa, także nie ma tego złego,
Ale to będzie dobre.
co by na dobre nie wyszło. Dobra, słuchajcie, żebyśmy nie ściemniali, to do, dorzuciliśmy, że jeszcze ryż robimy, także trochę nam to wydłużyło, bo powinniśmy ryż wstawić na początku.
Tak. Ale zastopowałam w momencie, kiedy on się zaczął gotować, więc my mamy dwadzieścia plus trzy, czyli dwadzieścia trzy minuty i możesz pokazać, co już czeka na stole.
Dobrze. Ale dodajemy też ryż, żeby było trochę więcej powera po
Ale węgli.
Po zjedzeniu. Opa, a już tutaj Wam pokażemy, jak to jeszcze wyglądać będzie na stole. Wszystko jest gotowe, guacamole, kolendra, ryż, e, sól, cebula, nachosy. Ja wolę ryż, ale nachosy też, e, Agata uwielbia nachosy, sałata.
Kocham, kocham. A tam jakiś meczyk się rozgrywa.
No tam mecz to, to jest codziennie. Teraz chyba trening.
Tak.
Mecz był wczoraj.
Idealnie. Przypadek? Tam dalej. Po kolei. Podania jak tata woli. Ryż jest jeszcze... O, już.
Nie, no pewnie, że chcemy. Kurczę, no to pewnie, że chcemy. To byłoby rewelacyjnie. No my właśnie przed, dosłownie przed sekundą wyszliśmy i jesteśmy na pierwszej tutaj plaży w pobliżu od, od wyjścia.
Ci, co pracowali na polach, później mieszkali sobie.
Pięknie. O, jakie domeczki. Jedziemy do Aguilas, tak?
Tak, a teraz jest Playa La Carolina.
A, to piękna. Którą pokazywałaś nam w necie.
Patrz, kamperki stoją.
Ale jak tutaj taki jest dziewiczy teren, nie? Taki pustynny trochę. Deszcz to raczej za często tutaj nie pada.
Że to oni z reguły mają niezłe miejscówki wybrane.
O wow! Ale bajeczny widok. No. W takim plenerze to nawet mogłabym się przekonać, żeby kamperem przyjechać.
Tu są, tu są widoki przepiękne. Ja ci przejdziemy na tą i na tą i drugą plażę.
Piękna woda właśnie, nie?
Ale ładnie.
Tam, tam z tamtej skałki skakaliśmy, tam
Jaka lazurowa woda.
tą taką, tą taką
Można się zatrzymać. Nie, no bajecznie.
tylko w tą stronę.
Te skały tutaj.
Ależ piękne miejsce.
La Ala.
Jeszcze
Plaża La Ala i La Bartek. <laughs> Albo La Wiśnia. La Wiśnia.
wiś.
O kurczę, super. Nie no, rewelacja. Ej, sporo osób w wodzie jest.
To było, to będzie cieplejsze.
No, w zatoczce. Idealne warunki do pływania dla mnie, która się boi fali. <laughs> No już mniej, ale się trochę boi. I tu na pewno temperatura też będzie lepsza, nie?
No, no już w Indiach się chyba trochę z tą falą oswoiłaś.
Cieplej, tak.
Tak. W Indiach, w oceanie były spore fale, więc musiałam się przemóc, bo...
No tutaj to jak jeziorko i to spokojnie.
<laughs> Ale super! A tam kamyczki, jakby taki alabrodzik dla dzieciaków, nie?
Ale to teraz jest ten odpływ.
Mhm.
Normalnie przykryte teraz.
Ale woda, patrz jaki piękny jest kolor, nie? Czyściutka.
No bo...
Ale pięknie. Szczerze, to ta chyba jeszcze bardziej mi się podoba niż, niż tamta obok, nie?
Jakby chciał tam grilka, idzie, siedzisz sobie.
Ej, cieplutka jest. No, jest
Ah,
Idę zobaczyć.
cieplutka.
bomba.
Fajnie. A, no, cudo.
Powiedz, a ja tak wejdę sobie.
Chodź.
Zobacz, jak wchodzisz, jest fajne to.
Czyściutkie takie, nie?
Nie no, przejrzysta woda.
Tam jest piaseczek.
No.
Nie jakieś kamienie takie, wiesz, że możesz sobie granit może.
W tym rejonie są piękne plaże.
I ogólnie ładnie.
No, Marek mówił, że często te plaże błękitną flagę otrzymują, nie? Że takie wyróżnienie najpiękniejszych plaż na świecie ogólnie, nie?
Fajnie. Pewno nawet posiadanie nieruchomości na wynajem, nie? Jesteśmy teraz w miejscowości Aguilas. Przepiękny skwerek. To miejsce bardzo przypomina mi Włochy.
Ale drzewo, zobacz, jakie ciekawe.
No, jakie wielkie. Pięknie. Idziemy na spacerek, na plażę, a później na kawę. A ja, słuchajcie, nigdy nie próbowałam churrosów. I yy, moje zadanie, nie wiem czy na dziś, <laughs> czy nie na dziś, ale na pewno na ten pobyt tutaj w Hiszpanii, chciałabym w końcu spróbować churrosów, bo serio nigdy nie jadłam. A ty jadłeś?
Ja nie jadłem, chyba że nie wiem, że jadłem i po prostu...
Zapomniałaś. Umknęło ci, ale gdyby były, gdybyś jadł, albo gdyby były takie pyszne, to raczej byś pamiętał.
Na pewno w Hiszpanii nie jadłem.
Tak.
O, tak to może zamknijmy.
I jeszcze muszę wam się przyznać, że ja nigdy nie jadłam y, croissanta z pistacjami. Ala mówiła, że w Marbelli tutaj jakie dobre są.
Jeżeli to jakiś przysmak taki lokalny, to wydaje mi się, że będzie można je znaleźć również tutaj. Ale jak widać, ciągnie nas zawsze w jeden punkt. Tam, gdzie jest trochę więcej błękitu.
Stronę wody i słońca.
Nie mówimy teraz o niebie, ale morze to jest jednak coś, co przyciąga nas jak magnes, także za chwilę zobaczymy się na plaży.
Tak jest.
Bez churrosa, a może z churrosa?
A może z churrosem?
A może z churrosa?
A może bez churrosa?
Ale pewnie z kaweczką.
Ale ja mam nadzieję, że my za chwilę się tu serio przeprowadzimy, bo ciągnie nas tak już od bardzo długiego czasu i trzeba chyba coś konkretnie w końcu solidnie w tym temacie podziałać.
A, ojej. Czujesz ten chłód? Bryzę morską? Do morza. Już mogła churrosy jeść codziennie.
Powiedziałam, no jak będę churrosy jadła codziennie, to nie wiem, ile bym musiała ćwiczyć dziennie.
A będziesz Conchita. Conchita mamacita będziesz.
Tak, będę miała bardziej kobiece kształty.
No i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Lubimy kobiece kształty.
<laughs> Ja troszkę mniej, <laughs> bez przesady.
A,
Ale pięknie. Poszliśmy kawałeczek dalej wzdłuż portu promenadką. I tak to tutaj wygląda. Bardzo ładnie. Piękna plaża. I idziemy chyba na kawkę tutaj.
ale tego churrosa.
Albo na churrosa. Nie, poczekam. Najpierw śniadanko.
Ja nie mam, ja w sumie nie mam ochoty na churrosa, także ja podziękuję.
Ja najpierw śniadanko. Ale później... Why not?
Wine?
Why?
Wine, tak?
A kto wie?
Wine to u ciebie, u ciebie z reguły wine jest.
Wine? No. <laughs> Czasami, czasami.
Yes, please. Z reguły wine yes, please.
Jesteśmy na plaży w miejscowości San Juan de los Terreros. Pięknie tutaj jest. Dzisiaj jest, kurczę, już nie wiem, który dzisiaj jest maja, ale jakoś po połowie. I popatrzcie, że naprawdę nie ma za dużo ludzi, więc taka cicha, fajna miejscóweczka. Zupełnie inaczej tutaj, tutaj wszystko wygląda niż na przykład w Maladze, ale naprawdę miejscowa na urlop jest rewelacyjna. Ja troszeczkę popływałam, popłynęłam sobie stąd do tego wystającego kawałka i z powrotem, więc jakieś z dwadzieścia minut popływałam, a teraz idę po kawkę i kolkę zero. Pięknie jest.
Dzień bez treningu, dniem straconym, dlatego z Alicja, Alicja, Alicja dwieście, ile?
dwadzieścia dziewięć.
dwieście dwadzieścia dziewięć K na Insta, wy sprawdzajcie sobie ją koniecznie. Robimy sobie trening na plaży. I zaczynamy od prawej nóżki. Let's go. Wydech, wydech, wdech. Nisko i
Podłogi do
dziesięć. Ręce do góry. Myślę, że lewe kolanko. To łatwiej jest ustabilizować pieniądze. Uhu!
Na lewo gorzej. Tak?
Nie.
Mi teraz lepiej, bo ta trochę zmęczona. Ile lepiej, ale...
Raz. A my ja śpiewam. Na, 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 się. Pan Jezus do ciebie przyjdzie, dziecko śpiewa.
Tak, no. Jezus!
O pańku. Śpiewałam, śpiewałam.
Polecam.
Tak, ale to ta Ala, tutaj wam wrzucę tą metamorfozę, która zrobiła tą metamorfozę i dychę schudła. Patrzcie, jaka lasencja. Piona! Woo!
Kurwa!
Kupiłam mojej podopiecznej loda. Proszę. Proszę.
Sajcy w gacie.
Proszę. Kupiłam więcej. Możesz się z Bartkiem podzielić.
Podzielę się z tobą. Podzielę się z tobą.
Ale, ale zobacz, jak ja dbam o ciebie.
Ale w sumie dobrze, zero kalorii. Dawaj loda.
Dobre.
Kupiliście mi loda?
Ale były tylko magnumy, ty nie lubisz magnumów. <laughs> Co? Dobre?
Zero kalorii, ale zimne.
Zimne. Trening widzisz zrobiony na plaży. <laughs>
Taki to jest.
Chciałeś Nie ma słodyczy! Sugar detox! Ale tu nie ma lodów! My jesteśmy fitersi, a oni nie jedzą cukru, prawda, Bartek?
Idę po Magnumy Almond.
Luliśko ty! Luli, luli! Luśka! Lusia ty, pięknuśko ty! Dziubek, ja chcę pieska.
Też.
Ja chcę pieska, dzióbka. I dziecko, i mieszkanko, i w Hiszpanii może być.
Wiesz co, napisałam a propos lekarstwa, nie odpisała mi, to zaraz do niej napiszę.
Słyszysz? Dzióbku! Halo, mężu! Chcę pieska, dziecko i mieszkanie.
Szukaj, ale ja...
Albo dom. Nie, ja chcę dom w Hiszpanii. Na plaży z widokiem. Słyszysz?
No to szukaj.
Dobra, dobra.
Dobra, no to już szukam. To jest mąż klasa. Słyszysz, Ala? Zrobi mi dziecko, kupi pieska i dom kupi w Hiszpanii. Nagrywam.
A ja jestem świadkiem.
To właśnie.
Się zdziwisz, jak wszystko dopełni.
Świadkowo.
A jak? Ale dziecko to tak... To tak...
Ale już już sama się... Już się...
Lubię, ale żeby nie była w ciąży.
<laughs> Lulko!
Czujesz, Bartek?
Lulu!
Dziecko, tylko żeby nie zaszła w ciążę na razie.
To może ja nie z tobą mam je zrobić.
Tak za... O, proszę, to wtedy zobaczysz, jak pięknie mogą latać twoje wszystkie rzeczy po Wawrze. <laughs> Dzisiaj hiszpańskie śniadanie. Kos... Jak? Tostada. Ja mam taką bułeczkę z łososiem, guacamole z serkiem, który się nazywa
Łosoś.
Tego fresco.
queso fresco, taki kremowy, pyszny i to się polewa oliwą z oliwek.
I to się je.
Mm. Jeszcze na dole są pomidorki. Wow, wypadłoby. Pyszne. Oj, to był intensywny wyjazd. Pasażerowie z tyłu polegli. Wracamy do Malagi.